No hej, cześć, ja jestem Nesqky i zobaczcie, jest jakiś dym. To jest chyba jakiś drop, ale pewny nie jestem, tak mi się wydaje. I postanowiłem, że nagram to dla was. Idziemy tam, najwyżej się przewrócę, mam przy sobie P M M M, ale tylko dwie kule mam w tej broni, więc to nie jest za dużo. Natomiast mam dużo żarcia, mm, mam trochę do picia i tak dalej. Radzę sobie ogólnie całkiem ok na tej postaci. I idziemy to sprawdzić. Mam tylko nadzieję, że nie dostanę żadnej kulki w łeb. Teraz tutaj nagle gdzieś. Ale strasznie mnie to ciekawi. Co to jest? Pytanie brzmi, co to takiego, nie? Mam dwie kulki, jak widzicie tutaj, jeżeli chodzi o moją broń, więc no... może być różnie. Jest jakiś rozbity helikopter. Może on już jest yy, dawno zlutowany, nie? Sprawdzony i nikogo nie będzie. Jest na to bardzo duża szansa, że nikogo tutaj nie będzie. Znaczy, że nic już tutaj nie będzie, bo już ktoś tutaj po prostu był i wziął wszystkie rzeczy. Natomiast ktoś się tam strzela. Było słychać. Kurczę. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebym ja tutaj przyszedł. Natomiast lecimy i liczę na to, że coś tutaj znajdę, bo jest to mój pierwszy raz przy jakimś, nie wiem, samolocie. Cokolwiek to jest. Myślę, że to jakiś helikopter, a to bardziej jest samolot. Ale nic tu nie widzę przy nim, ty. No nie mówcie, że ja zmarnowałem swój czas na to, żeby sprawdzić samolot, przy którym totalnie nic nie ma. Pilota nie ma. Serio nic tutaj nie będzie? Nic? Totalnie nic? Nawet jednego przedmiotu nie ma? Czyli co? Wychodzi na to, że już tutaj po prostu ludzie byli, tak? I to jakby całe sprawdzili, nie? Przeczesali, tak mi się wydaje. Kurczę. A myślałem, że coś będzie. No ale dobra, skradam się do jakiejś lokacji, która nazywa się Gorka. To jest jakaś taka miejscówka, miejscowość chyba. Liczę na to, że coś, coś znajdziemy ciekawego. Pierwszy raz tutaj jestem, więc stwierdziłem, że w sumie wam to pokażę, bo, bo czemu nie? Mój pierwszy raz chyba warto pokazać, nie? <laughs> Jakkolwiek to nie brzmi, ale no. Pytanie, czy ktoś tutaj jest. Widzę, że się ściemnia. To jest bardzo zła wiadomość, bo to oznacza, że zbyt długo tutaj nie pobiegam. Sweterek tutaj mamy. Ja mam przy sobie co? Kurtkę, więc z dużą ilością kieszeni, więc raczej nie chcę wymieniać. Dodatkowo burza jest, ale deszczu nie mamy. Bardzo ciekawa kombinacja, nie? Lubicie jak, jak grzmi, ale jak nie ma deszczu? Dajcie znać w komentarzach. Maska spawa... Sp o, proszę.
Myślałem, że kogoś tutaj słyszałem, ale chyba nie. Maska spawalnicza, więc to jest... Mm, no tak, tylko że to strasznie przyciemnia mi ekran, no to chyba spasuję z tego, mimo że taka maska wydaje się bardzo fajna, nie? Na pewno, mm, no wiecie, ciężko nam strzelić w głowę po prostu, nie? Przy takiej masce. Natomiast ja bym nie ryzykował. Tam mamy wielki budynek jakiś, który na pewno będę chciał sobie przeczesać i zobaczyć, czy coś tam ciekawego zostawili, bo to jest takie obrzeże, nie? Tej całej gorka miejscowości. Tak naprawdę teraz tutaj wchodzimy dopiero do tej miejscowości. Tutaj, jak widzicie, murem oznaczone wejście do, do miasteczka. No i niestety ściemnia się dość potężnie szybko, więc ja nie wiem, czy ja będę długo grał, bo w nocy to nic nie widać, nie? Wam powiem, ostatnio grałem w nocy, tragedia jakaś, nie? Totalnie metr przed sobą nic nie widzisz. Ale tutaj wszystkie drzwi są pozamykane i to troszeczkę wygląda podejrzanie. Nie ma tu nikogo. Natomiast trzeba uważać. Trzeba uważać, bo ktoś tu by mógł siedzieć, nie? Równie dobrze, a tego byśmy oczywiście nie chcieli. No dobra, ściemnia się, nic tutaj totalnie nie ma, ale myślę, że zaraz ktoś tu może tak naprawdę przybiec, bo jak się ściemnia, to dużo ludzi szuka schronienia, co nie? No wiadomo, trzeba się schronić w ciemności i przeczekać tę noc gdzieś. Rzadko kiedy ktoś biega z jakimiś latarkami i tak dalej, bo to wiadomo, widać was z kilometra. O, proszę bardzo, mam tutaj, znalazłem tutaj czołówkę i to jest właśnie latarka, o której mówiłem, ale ja jej nie chcę, bo ja nie będę biegał z latarką, nie? Bo to wiecie, jak jest ciemno, to nawet z kilometra was będzie widać na takim, wiecie, polu, otwartej przestrzeni, czy nawet w lesie będzie was widać z daleka. Więc raczej, no nie chciałbym takiej sytuacji, że... Nie chciałbym takiej sytuacji, że jednak... <gasps> Mamy tutaj jakąś broń. Pytanie, czy ona ma jakiś, jakąś amunicję przy sobie. No, jestem ciekawy. Ma jeden pocisk. No jeden pocisk wam powiem, że może zrobić robotę, natomiast ja tutaj mam Rugera, który też ma chyba jeden pocisk, dokładnie. Mam Rugera, który ma jeden pocisk, więc chyba bym sobie przy tym Rugerze został. Ale zrobię jedną rzecz, bo ja taki jestem. Skoro znalazłem broń, to ją wyładujmy. Jeśli ktoś ją znajdzie, to nie będzie miał jak z niej strzelać, nie? To, to jest dobre, to jest dobre, pamiętajcie. To jest bardzo dobre, żeby tak robić w takim świecie okrutnym, bo to jednak Nigdy nie wiecie, kogo będziecie mieć na plecach. A nuż widelec ktoś tam parę minut później po was przyjdzie. O, jakiś pojemnik. Sprawdźmy, co w tym pojemniku jest ciekawego. O, tuczek do mięsa, mm, akumulator ciężarówki, osełka i świeca zapłonowa. Okej, nic specjalnego. Więc tak, no, jakby ktoś mi wbił tutaj na plecy, no to koleżka nie będzie miał jednego pocisku właśnie dość potężnej, wydaje się, broni, nie? Więc to jest dosyć istotne, żeby jednak też mimo wszystko utrudniać innym życie, nie? Bo takie to właśnie życie w takim świecie. Nie ma tutaj absolutnie żadnej żywej duszy, ale też żadnych przedmiotów, czyli ktoś tu musiał niedawno po prostu być. Chociaż z drugiej strony, jakby ktoś był, to by tej broni raczej nie zostawił, nie? Właśnie, albo by ją wyładował, więc może jest to jednak dobra wiadomość. Może zaraz się okazać. No właśnie, że coś tu znajdziemy. Zobaczcie, mamy dżem truskawkowy. Dżem truskawkowy, który, kurczę, chyba będę musiał zjeść. O, chociaż nie, ja tutaj mam plecak przepotężny, górski plecak. Ole, teraz pierdyknęło, nie? Teraz przemocarna ta burza. Mam nadzieję, że burza nie może we mnie uderzyć. W rzeczywistym świecie może, ale szansa na to jest naprawdę nikła. Ale może. No więc tutaj też najprawdopodobniej jest taka szansa jakaś. Nie wiem, jedna dziesiąta procenta. Ale jednak nie. Nigdy tutaj nie byłem na tej lokacji. Tak przynajmniej mi się wydaje, że nigdy tutaj nie byłem. A raczej aż tak daleko się nie, nie zapuszczałem. Ale pewny co do tego nie jestem. Kurtka wodoodporna. Uuu, kurtka wodoodporna? To się wydaje, to się wydaje naprawdę przepotężne, bo mamy też więcej slotów, dzięki czemu możemy tutaj to poprzenosić. Poprzenosimy to. Wszystko na razie sobie wezmę stąd. Do plecaczka sobie wszystko daliśmy. Z tej kurtki też do plecaka tą, tą kosę sobie przyniosę. No dobra. No i mamy fajną kurteczkę przeciwdeszczową. Pytanie brzmi, gdzie ja się skryję na noc? O, jakaś teczka. O, butelka wódki. Butelka wódki i mleko w proszku. Mleko w proszku to jest dobre żarcie. Natomiast jeżeli chodzi o butelkę wódki, czy ja mogę tą butelkę wódki wziąć do ręki? Mogę. I teraz pytanie, czy ja mogę z nią coś zrobić? Mogę wypić, mogę opróżnić. Chcę ją opróżnić. Na pewno nie będę pił wódki, bo no nie róbmy sobie jaj, prawda?
Wiem, że wódka jest dobra na jakieś rany i tego typu rzeczy. I sobie schowam, bo jak sobie dojdę do studzienki, to jednak zawsze można sobie, wiecie, nalać wody ze studzienki do takiej butelki. Chociaż, no powiem wam szczerze, no, kurczę, w takim świecie nie wiem, czy bym chciał wlewać do butelki, w której była wódka przed chwilą, jakąś wodę. Natomiast możemy uznać, że tak naprawdę tą butelkę wyczyściliśmy jakąś szmatką i tak dalej. No nie wiem, nie wiem. Można tak po prostu uznać, nie? Że no, że jest wyczyszczone. Tutaj mamy jakąś torbę tak swoją drogą. Co to jest? Plecak wspinaczkowy. Jaki potężny plecak! Wy to widzicie? Ile tu jest? dziewięćdziesiąt miejsca w tym plecaku. Ja mam plecak górski, który ma siedemdziesiąt. Więc to jest znacznie lepszy plecak od mojego, więc wszystko tutaj przenosimy. No i jest pięknie. Kurtkę mamy całą wypełnioną, plecak wspinaczkowy pełny, w sensie pusty. Nikogo tutaj nie ma. Jocie, ale pierdykło teraz. Trochę się zacząłem gubić w tym miasteczku. Natomiast dziwi mnie brak jakiejkolwiek żywej duszy. Może w tym bym się skitrał. Tutaj, w tym miejscu, nie? Mamy tutaj nasionka do dyni. Może tutaj w tych właśnie, tej mini szklarni bym się skitrał. Przed deszczem będę schroniony. Z drugiej strony budynek też jest dobrą opcją. Ale już się naprawdę potężnie ściemniło, nie? Szybko się ściemnia. To trzeba przyznać, że naprawdę szybko się ściemnia. Wejdźmy do tego miesz- mieszkania. Nikogo tutaj nie ma, na całe szczęście. Chociaż z drugiej strony ja już tak trochę wam powiem, że troszeczkę poluję na te dymy, wiecie? Trochę poluję na, na ludzi. Myślałem, że ktoś tutaj się gdzieś czai, bo coś dziwnego słyszałem. Słyszę, lecz nie widzę. Ale może mi się wydawać, nie? Kabura z szelkami, którą można sobie założyć. I na tą kaburę ja mogę sobie coś założyć. Kabura z szelkami, tak. I w tej kaburze mogę sobie trzymać pistolet, co jest dobrą wiadomością.
W ten sposób. Ale i tak mimo wszystko wolę go trzymać w ręce na po-, wiecie, w razie co może się przydać, chociaż powiem wam, że ja nie czuję się zbyt bezpiecznie, bo mam zaledwie dwie kulki, a dwie kulki, no to co to jest? To jest nic. Ciężko w ogóle kogokolwiek będzie zabić tym. Mam wrażenie, że tutaj w tym budynku ktoś jest. I to tak mówię całkowicie poważnie. Nikogo nie ma, ale miałem takie naprawdę gigantyczne wrażenie, że ktoś tu siedzi. To sprawdźmy jeszcze jeden budynek, tak zanim, zanim się zaczniemy już całkowicie kitrać. Osełka nie chcę, mam dużo tych... Boże, to są liście od wiatru. Myślałem, że ktoś urywa jakąś łodygę, co nie? Naprawdę, myślałem, że ktoś szuka patyka, bo to jest bardzo podobny dźwięk. I mamy tutaj broń! Ha! Dobrze myślałem, żeby jednak jeszcze się gdzieś przejść. I co to jest za broń? Jeden pocisk. To nie jest dobra wiadomość. Jeden pocisk to jest tragedia, szczerze mówiąc. Niestety, jeden pocisk to nie jest zadowalające. Więc wyładujemy ten pocisk i wyrzucimy tę broń. No myślę, że jednak... Uuu, mamy amunicję tutaj! Nie, nie mamy amunicji. Chyba nie mamy, nie? No nie, nie mamy amunicji. Szkoda. Spodnie policyjne. Spodnie policyjne pewnie mają dużo, no, dużo miejsca, bo dużo kieszeni. Natomiast troszkę się cykam. Nie ukrywam, że troszeczkę się cykam. Szkoda strasznie. Cukinia. O, cukinię można chyba zjeść, chociaż ja nie wiem, ona jest uszkodzona. Eee, ale chyba można ją zjeść, tak mi się wydaje, bo jest tutaj raczej żaden zombiaczek jej nie miał i chyba nie zainfekował. Mam przynajmniej taką nadzieję. Natomiast co chciałem powiedzieć, to że nie mam pojęcia nawet za bardzo, co chciałem powiedzieć. Tutaj gdzieś słyszać, słychać owce, jak sobie chodzi. Ktoś może tu się skusić przyjść ogólnie, nie? Yy, przeczekać noc. Dodatkowo tu gdzieś owca sobie spaceruje, więc to jest chodzące mięso.
A więc myślę, żeby się tu skampić, trochę poczekać. Mam dużo żarcia przy sobie, dużo też do picia. Jesteśmy w mieście, więc w razie co mamy studzienkę. Więc fajnie, ponieważ nie muszę się ani żarciem, ani jakby pragnieniem interesować. Teraz mogę się interesować po prostu ludźmi. Natomiast tak jak mówiłem, o, teraz pierdyknęło bardzo mocno. Ale tak jak mówiłem, no dwie kulki to jest za mało, chociaż zakotwiczę sobie w tym miejscu, wam powiem, zakotwiczę sobie i sprawdź, i poczekamy, nie? Zobaczymy, czy, czy faktycznie ktoś tutaj się zjawi. Nasiona do pomidora, tego raczej nie chcę. A tutaj zobaczcie, tutaj mamy studzienkę. Mogę jeszcze przy-, możemy jeszcze wziąć i na szybko napełnić sobie buteleczkę wodzianką, wodzianką, muszynianka. Dawać mi tą nałęczowiankę. Teraz tak, ja się skitram tutaj. Mogę się położyć teoretycznie. No i czekam. Może ktoś się zjawi. Ej, ktoś biegnie. Ktoś tutaj przyszedł. Nie trafiłem w niego. Nie wierzę, nie trafiłem w niego. Co ja żem zrobił? Mam jeszcze Rugera przy sobie. Jest tu dwóch. O nie, jest tutaj cała gromada. A, zginąłem, nie. Tu przyszło ich więcej, dwóch albo trzech. Ale dobrze czułem, że ktoś tu przybiegnie prędzej czy później. Dobrze czułem. Kurczę, miałem czutkę, że ktoś przyjdzie, ale niestety, niestety poległem. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Dziękuję wam za uwagę. No cóż, będę próbował, ponieważ chcę jakby też w tym DayZ, mimo wszystko, że się uczę i to jest mój czwarty dzień, jak gram tak naprawdę <laughs> w DayZ, to mimo wszystko chcę też próbować się uczyć troszeczkę tego P V P, nie? Nie chcę tylko i wyłącznie próbować żyć w tym świecie, żeby, wiecie, unikać ludzi, ale też właśnie chcę mm, walczyć z nimi. Tylko że faktycznie może to było głupie, bo nie miałem za dużo amunicji, natomiast tak, muszę, kurczę, muszę, muszę być troszeczkę bardziej cierpliwy, ponieważ mogłem ich puścić, bo może ktoś by, chociaż nie, no było ich dwóch albo trzech, chyba było trzech, więc nie miałem szans, po prostu była to jakaś ekipa, a wystarczyłoby, żebym się nie ruszał i jestem pewny, że nikt by mnie nie zauważył. No ale cóż, trudno, trzymajcie się, do usłyszenia i do następnego filmu na moim kanale. Heos!